Udało nam się w Nyskim Muzeum wykleić wielkie naczynie, którego fragmenty zostały znalezione w pobliżu Wierzbięcic. Jest to tak zwane naczynie zasobowe, służy do przechowywania zboża, innych sypkich rzeczy. Garnki takie były używane przez ludność kultury przeworskiej. Ten konkretnie pochodzi z przełomu czwartego i piątego wieku naszej ery, kiedy na południu Europy już właściwie zanikało Cesarstwo Zachodniorzymskie, natomiast u nas początek okresu wędrówek ludów. Świadectwo niebywałego kunsztu i wysokiej technologii, jaką dysponowali ci ludzie, mieszkańcy naszych okolic półtora tysiąca lat temu, gdyż wykonanie takiego naczynia wymagało na pewno dużej majestrii i znajomości rzeczy w zakresie garncarstwa. Wylepione z surowej gliny, ozdobione, następnie zostało wypalone w piecu. Znalazło się ono prawdopodobnie półtora tysiąca lat temu w tak zwanej jamie zasobowej, a więc w rodzaju piwniczki wkopywanej w ziemię. Zostało zgniecione, półtora tysiąca lat przeleżało w ziemi w formie niewielkich, większych i mniejszych fragmentów. Udało nam się wydobyć z ziemi ponad sto pięćdziesiąt fragmentów tego naczynia. Nie mamy całego naczynia, ale to, co zostało, no, pozwala nam odtworzyć całą pierwotną formę naczynia o średnicy kilkudziesięciu centymetrów, wysokości ponad siedemdziesięciu centymetrów.